Premier Morawiecki rozmawiał z szefową Komisji Europejskiej. Mateusz Morawiecki rozmawiał z Ursulą von der Leyen. Na agendzie kilka tematów. W 18. Rocznicę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej odbyła się rozmowa między premierem naszego kraju a szefową Komisji Europejskiej. Rzecznik rządu poinformował, jakie tematy poruszono podczas niedzielnej dyskusji. Dziś, w 18. Rocznicę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, odbyła się rozmowa premiera Mateusza Morawieckiego z szefową Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen, poinformował rzecznik rządu Piotr Müller we wpisie na Twitterze. Wśród tematów m.in. przyszłość współpracy w ramach Unia Europejska, sytuacja na Ukrainie, środki finansowe dla Polski z budżetu unijnego i wsparcie przez Unia Europejska pomocy dla uchodźców z Ukrainy, dodał rzecznik rządu w kolejnym wpisie. Polska w Unii Europejskiej. Mija 18. Rocznica. Polska jest członkiem Unii Europejskiej od 1 maja 2004 rok. Na mocy traktatu akcesyjnego podpisanego 16 kwietnia 2003 rok. W Atenach. Jako państwo członkowskie ma możliwość wpływania na kształt decyzji podejmowanych na forum Unia Europejska. Unia Europejska jest unią gospodarczą i polityczną między 27 krajami europejskimi. Wspólnota jest też największym blokiem handlowym na świecie. Jest największym na świecie eksporterem towarów i usług oraz głównym rynkiem importowym dla ponad 100 krajów. Podstawą jednolitego rynku są tak zwane cztery swobody: swoboda przepływu osób, towarów, usług i kapitału, które zapisano w Traktacie o funkcjonowaniu Unii Europejskiej.